Dzień dobry, nazywam się Ignacy, jak już wiecie, nazywam się Ignacy Nowodworski, jestem pracownikiem działu edukacji Galerii Sztuki Współczesnej w Opolu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić marzenie pewnie nie jednego z Was, czyli rakietowy plecak. Do wykonania takiego rakietowego plecaka posłużyć nam mogą. Oczywiście ja w międzyczasie będę mówił, co można zastąpić czym. Każdy w domu ma inne materiały, każdy co innego znajdzie i każdy plecak rakietowy będzie inny i to jest super. E, więc tak, e, pudełko po butach to jest coś, co pewnie każdy w domu gdzieś tam znajdzie. E, kwestia, jak skutecznie będziecie negocjować z rodziną, żeby takie pudełko dostać. E, więc tak, pudełko e, po butach. To jest coś koniecznego. Nie wiem, czy koniecznego. Każde średniej wielkości pudełko się nada. Ja pokażę Wam, jak to zrobić na pudełku na buty. To, co tutaj mam jeszcze z materiałów i to, co będzie potrzebne, to mam tu puszki po psiej karmie, puszki po kociej karmie. Jeżeli macie jakiegoś pupila w domu, to pewnie te puszki się pojawiają. Wystarczy sobie taką puszeczkę przygotować, umyć i może czekać na Wasze projekty. Różne plastikowe pojemniki, może jakieś pudełka po lodach. Możecie zobaczyć, co Wam się uda zorganizować. Butelki P E T. Co jeszcze? Ja tutaj mam dętkę rowerową. Do czego będzie potrzebna, dowiecie się niebawem. Taśmy klejące, bardzo różne, jednostronne, taśma dwustronna, taśma taka srebrna, bardzo mocna, mocno klejąca taśma, zbrojona, która w zasadzie bo ma tysiące zastosowań i ponoć została wynaleziona przez NASA, więc akurat do rakietowego plecaka się świetnie nadaje. Papierowa taśma klejąca, nożyczki. Ja używam dużych nożyczek, bo już sobie z nimi dosyć dobrze radzę, ale pamiętajcie, że trzeba uważać na innych. Nożyk bardzo się przydaje w pracy, ale też trzeba bardzo uważać. Resztę jakichś mniejszych materiałów, takich na przykład, nie wiem, jakiś kolorowy foliowy worek, czy tutaj taka super aluminiowa taśma, pokażę w trakcie pracy. Od czego trzeba zacząć pracę nad rakietowym plecakiem? Pracę zaczynamy od tego, że Że musimy najpierw przygotować szelki. Szelki to jest bardzo ważny element yy, tego plecaka. Yy, warto to zrobić dobrze, po to, żeby podczas zabawy te szelki nam się po prostu nie oderwały od naszego plecaka i plecak nie pofrunął w swoją stronę. Yy, więc tak, ja przygotuję te szelki z dętki rowerowej, ale do wykonania tych szelek może yy, być wykorzystana yy, na przykład foliowa taśma wycięta z grubego worka na śmieci, yy, sznurek, yy, stary pasek. Więc możliwości do wykonania szelek jest dużo. Jeżeli ktoś by chciał zrobić jakieś takie grubsze, tekturowe szelki, to też można je wykonać i wzmocnić taśmą klejącą. Ja wytnę tutaj fragment z wentylem, bo ten wentyl przeszkadzałby przy przeciąganiu em, <clears throat> tej dętki przez e, otwory. Em, wycinam tutaj szczeliny. Załóżmy, że to będzie góra naszego plecaka. Wycinam szczeliny i to, co mogę zrobić, to nakleić tutaj w okolicach e, tych otworów nawet kawałki taśmy klejącej, które spowodują, że będzie mniejsze ryzyko, że tu się będzie coś wyrywać podczas zabawy. Możecie też zdecydować się na wzmacnianie tych otworów dopiero wtedy, jak rzeczywiście coś się zacznie niedobrego z tymi otworami dziać. No dobrze, teraz otwieram pudełko i przez te szczeliny, które tutaj mam, przeciągnę tą dętkę. Warto postarać się, żeby te szelki miały mniej więcej równą długość. Tak to wygląda od środka. Tak to wygląda z przodu. Można sobie przymierzyć już wstępnie to pudełko do pleców i zobaczyć mniej więcej, ile te szelki powinny mieć długości. Zawsze można poprosić kogoś z rodziny o to, żeby nam pomógł. Teraz wytnę otwory w dolnej części pudełka.
Też nakleję tutaj przynajmniej po środku jakiś kawałek taśmy. Ta srebrna taśma, w zasadzie dosyć łatwo można ją zerwać. Wystarczy chwycić za krawędź i przy odrobinie wprawy daje się ją dużo łatwiej rozrywać niż ciąć nożyczkami, bo ona ma naprawdę mocny klej. Dobrze, nakleję tutaj po środku takie wzmocnienie i teraz te szelki przeciągnę sobie, ale już od wewnętrznej strony, czyli wsuwam je jak gdyby do środka, do pudełka. One wchodzą tutaj dosyć trudno, ta szczelina jest wąska, ale lepiej, żeby ona nie była za szeroka, bo, bo wtedy ta dętka będzie się troszeczkę słabiej w niej trzymać. Ale tak jak powiedziałem, to może być sznurek, tylko sznurek e, będzie nam, może nam przecinać e, tą tekturę, rozrywać to. I teraz może wyreguluję te szelki, żeby były mniej więcej równej długości. I tutaj w środku to wygląda tak. I teraz muszę te szelki albo związać razem ze sobą, zrobić supeł, albo można by je skleić taśmą, ale wydaje mi się, że zawiązanie jakiegoś supełka to będzie dużo lepsza sprawa. No dobrze. Wygląda na to, że szelki są. Mam nadzieję, że starczą mi na długość. Na razie to pudełko nam się otwiera i ja tylko przymierzę ten nasz rakietowy plecak. Wygląda na to, że długość szelek jest odpowiednia. Ehm, nasz plecak jest na dobrej wysokości. Na razie się otwiera. To otwieranie pudełka można wykorzystać tak, żeby dało się e, przeprowadzić jakiś niezbędny serwis turboplecaka. E, ale ja może go tutaj skleję. Może jednym kawałkiem taśmy, tak żebym kiedyś go mógł otworzyć. Po to, żeby się nie otwierał. No dobrze, mamy już bazę do naszego latającego plecaka. Pozostaje dodanie kolejnych elementów. Tymi elementami mogą być, tak jak powiedziałem, puszki, które em, no są z metalu i to jest ich plus, bo będą wyglądać bardzo technicznie przy waszym e, latającym plecaku. I ja akurat te dwie duże puszki wykorzystam do tego, żeby je przykleić tutaj po bokach. To będą moje podstawowe silniki w turboplecaku.
I do tego wykorzystam taką taśmę, która też ma bardzo techniczny wygląd. Eee, jest kontrastowa, żółto-czarna i w zasadzie jakbyśmy sobie mieli wyobrazić jakieś krawędzie, na które trzeba uważać, bo taką taśmę czasem nakleja się na schodach albo na jakichś yy, wystających krawędziach. I tutaj akurat dobrze jest przykleić te nasze silniki naokoło pudełka. Obcinam tą taśmę i montuję jeszcze naokoło kolejny raz. Chodzi o to, żeby podczas zabawy nic się tutaj nie uszkodziło, nie odpadło. Więc tak, mamy już jakieś podstawowe silniki, ale w takim turboplecaku może być jeszcze mnóstwo aparatury. W tym wypadku to wy jesteście konstruktorami turboplecaka i wy możecie zdecydować, czy to będzie jako je, jakaś jego jedyna funkcja. Ym, tak jak mówiłem, ym, wiele jakichś pudełek, ym, czy nawet, ym, nie wiem, butelkę po szamponie też by można było pustą wykorzystać. Wszyscy segregujemy odpady, więc w pojemniku na plastiki możemy coś ciekawego znaleźć. Mam tutaj jeszcze jeden pojemniczek. Myślę, że dokleję go gdzieś tutaj. I to mogę zrobić kawałkami taśmy. Zastanawiam się jakiej. Może tej żółtej. Może też zrobię to tak, że jakimś krótszym elementem, bo na powierzchni będę jeszcze chciał coś przykleić. Więc w tym wypadku w tym wypadku obcinam krótsze elementy i doklejam sobie tak wzdłuż tego pojemniczka i potem do naszej bazy, do naszego pudełka po butach.
W przypadku tego projektu, zresztą jak w przypadku innych, wszystko musi być dobrze poklejone po to, żeby podczas zabawy nie tracić czasu na naprawie. Ym, dobrze. E, czymś, co na pewno macie w domu, są jeszcze e, zakrętki. I te zakrętki też możemy sobie świetnie wykorzystać. Możemy zrobić to nawet w ten sposób, że doklejamy, może w tym miejscu, doklejamy pasek dwustronnej taśmy, obcinamy go, zdejmujemy ten papier zabezpieczający. Zawsze zdejmujemy ten papier, jak już przykleimy sobie taśmę dwustronną. Jeżeli to zrobimy wcześniej, to zazwyczaj ona nam się poskleja. I możemy te zakrętki, jakieś pokrętła czy przyciski pozwalające uruchomić dodatkowe funkcje, dokleić do naszego turbo plecaka. No dobrze, mam tu jeszcze worek, który zajmuje dosyć dużo miejsca. Chciałbym pokazać, co z niego można zrobić. Plecak na razie odsunę na bok, mm, bo z tego plecaka można przygotować y, płomienie, które z tych naszych silników y, będą y, wychodzić. Żeby przygotować takie płomienie, najlepiej jest wybrać albo jakąś taką pomarańczową, czerwoną, żółtą reklamówkę, albo jakiś worek właśnie na śmieci, który można pociąć na paski. Warto potem te końcówki jeszcze przeciąć. Ja robiłem to w poprzek paska. Można by jeszcze tutaj e, tych pasków zrobić więcej, ale zamontowane w środku w puszce będą już naszymi płomieniami wylatującymi z plecaka. E, Więc jest to jakaś opcja, można z niej skorzystać. Ja tutaj ten nadmiar worka odłożę na bok, a wkleję te paski przy pomocy dwustronnej taśmy, której obcinam sobie kawałeczek, doklejam wewnątrz, wewnątrz puszki. To samo zrobię z drugiej strony. Plecak jest dosyć spory, więc miejsca do pracy musicie sobie przygotować dosyć dużo. Czasem może być nawet łatwiej pracować na podłodze.
Jeżeli na stole będzie za mało miejsca. I teraz jak dokleiłem wewnątrz puszki tą taśmę dwustronną, to odklejam papier. Z jednej i z drugiej. Czasem odklejenie narożnika taśmy może na, e, <laughs> być problemem, e, ale nie przejmujcie się. Widzicie, że, e, że nie jesteście w tym odosobnieni, że ja też mam z tym problem. I teraz mogę wklejać paski z folii po to, żeby właśnie e, były płomienie wychodzące z plecaka. Możemy sobie tą folię jeszcze postrzępić, po to, żeby to lepiej wyglądało. I druga strona. Więc już powoli pojawiają się płomienie. Tutaj wygląda na to, że ten silnik coś za mocno pracuje, więc mu trochę skrócę ten płomień, które będą świetnie podczas biegania z tym plecakiem powiewać. Odkładam nadmiar folii. Płomienie już mamy. Możemy jeszcze... To też jest super taśma. Ona w zasadzie jest z takiej cienkiej folii aluminiowej. Stosuje się ją um, przy, chyba przy przewodach wentylacyjnych. Ale taka folia aluminiowa doklejona gdzieś, albo jakaś na przykład tacka do grilla, coś metalowego, yy, może być super. No niestety, troszeczkę mi się to przesunęło, ale korzystając z markera mogę sobie z tego zrobić jakąś chłodnicę. Oczywiście pod warunkiem, że ten marker będzie dobrze pisał. Do tego y, mogę się zastanowić, czy gdzieś y, w moim plecaku nie dorysować jakiś śrub.
nitów, krawędzi blach, czy tak jak tutaj mamy tą ostrzegawczą taśmę, to czy nie wykonać jeszcze ostrzegawczych strzałek, które będą pokazywać, w którą stronę ta energia silnika jest skierowana. Ja tutaj akurat korzystam z takiej samoprzylepnej folii, ale można dokleić taśmę dwustronną do papieru i wtedy wyciąć. Więc taką strzałkę naklejam na silnik po to, żeby było wiadomo, skąd ten płomień wychodzi. Można by to też zrobić po drugiej stronie. Ym, tak. Więc jeżeli chodzi o napęd, to mamy sytuację rozwiązaną. Ja tu jeszcze ym, dokleję jakąś małą antenę, bo jak wiecie, łączność jest bardzo istotna i to będzie coś, co umożliwi mi łączność z bazą. Wisienką na torcie naszego projektu e, może być na przykład wykorzystanie jeszcze oświetlenia. Ja w tym celu em, zdemontowałem lampkę rowerową z mojego roweru i, em, i taka lampka zamontowana gdzieś przy waszym plecaku może spowodować, że raz, że będziecie widoczni podczas zabawy, dwa, że yy, wasz plecak będzie wyglądał jeszcze ciekawiej. Można taką lampkę albo dokleić papierową taśmą, bo ta papierowa taśma nie ma mocnego kleju i potem będzie ją łatwo odkleić, albo wykorzystać jej montaż. One czasem są montowane na takiej gumce. Więc yy, wygląda na to, że nasz plecak jest z grubsza gotowy. Nasz rakietowy plecak. Ja tutaj troszeczkę posprzątam. Yy, przymierzę go. I to marzenie o lataniu. Mam nadzieję, że wygląda dobrze. I do zobaczenia w kolejnych filmikach, a ja już biegam po domu, by go przetestować. Do widzenia.